Siema, dzisiaj grzebię przy E cztery sześć. To jest trzysta osiemnaście i, silnik N cztery sześć, auto mojej kobiety. Od jakiegoś czasu tutaj zaczęło szarpać, źle to auto po prostu na wolnych obrotach i tak dalej się zbierało. Teraz to w ogóle i poszarpuje i na benzynie, i na gazie. Wcześniej bardziej to było na gazie odczuwalne. Czeki wywala, podpiąłem komputer, tam pokazało wypadanie zapłonu, pierwszy, drugi cylinder. Skasowałem, przejechałem się, żadnych błędów nie ma, aczkolwiek dalej falują te obroty. Także pierwsze, co należałoby sprawdzić, to sprawdzę, czy lewego powietrza gdzieś nie ciągnie przez te wężyki i tak dalej. Rozbiorę cały dolot i tu może za pośrednictwem takiej mojej twórczości, którą kiedyś tam w filmiku pokazywałem, to chcę sprawdzić. To jest silnik od yy, spryskiwaczy. Tu F I-kę podłączę i tam dalej będzie mi się dymić cały dolot. Oczywiście to nie jest pod żadnym wielkim ciśnieniem, także większe jakieś nieszczelności jedynie uda się wykryć. Natomiast mniejsze, gdy tam w dolocie się robi jakieś ciśnienie, aczkolwiek to jest silnik, który nie ma w dolocie ciśnienia, to mogą być niewykrywalne, to się będę posiłkował tu psikacz, woda, płyn do naczyń i będę działał. Także zajmę się tu rozebraniem dolotu, całe podszybie, żeby sobie ściągnąć tu ten plastik, gdzie są wkręty w dolot, wkręty L P G, dysze. Także działam. No i dobra, rozkręciłem tu wszystko, przeanalizowałem. Najpierw użyłem tej mojej niby dymiarki, jednak ona się nie sprawdziła, za mało tego dymu tutaj szło, nie chciało mi się czekać, tak dalej. Wziąłem wodę z płynem do naczyń, obsikałem tutaj te wszystkie przewody, połączenia gazowe, wszystko się wydaje w porządku. Natomiast jedno co odkryłem, filtr oleju, a konkretnie ta podstawa cała jego, gdzie jest uszczelka, strasznie zaolejony, tu wszystko do środka mi kapie. Także to chyba będzie winowajca lewego powietrza, gdy silnik dłużej pochodzi. Widać normalnie, jak ciurkiem leci z niego olej tam gdzieś pod kolektor, po bloku i kapie z, nie, z silnika.
Także to chyba będzie winowajca, zajmę się tym oczywiście w pierwszej kolejności, żeby to doszczelnić, bo tak jak mówię, tutaj wszystko wygląda w porządku. Tutaj jak zrzuciłem cały filtr powietrza, przepływomierz, zatkałem rękę, ręką tę rurę dolotową, która tu idzie cała. Zassało mi ją, także jakiejś większej, poważnej dziury na pewno nie ma. Tutaj nie zaobserwowałem, nic nie syczy i tak dalej. Także myślę, że to na ileś tam jest szczelne, w miarę sto procent, natomiast tu jest na pewno lewe powietrze łapane. Jeszcze postaram się nagrać Wam, jak wygląda to, jak się sączy olej. No i tak jak widać na załączonych zdjęciach, na pierwszym zdjęciu podstawa po przetarciu, później drugie zdjęcie, chwilę silnik sobie pochodził i ewidentnie widać, że ten olej z niego kapie. Także na kompie w impie podpiąłem sobie wykres cylindrów. Ten pierwszy cylinder, ten od strony rozrządu, to jest pierwszy, ewidentnie szwankuje, tam te swoje parametry ma całkiem inne niż te pozostałe cylindry. Myślę, że to może być z tym związane, że on tu jest najbliżej gdzieś, yy, najbliżej tej podstawy filtra i gdzieś te powietrze mu się nie zgadza i dlatego wypadają zapłony. Yy, na razie się skupię na wymianie tej uszczelki z podstawy. Jeśli to nie pomoże, będę grzebał dalej, bo jak na razie nie ma sensu. Tu jest yy, jeden ze sprawców pewnie tego zamieszania, nieszczelność. Jeśli to nie pomoże, to później po kolei gdzieś tu cewki będę sprawdzał. Cewki, świece, natomiast błędów co do świecy i cew, cewek nie ma. Wypadanie zapłonu także nie, <clears throat> nie objawia się ciągłym wypadaniem, bo zazwyczaj jak kiedyś cewka mi padła, to czek migał, a teraz po prostu się zapali, że tam chyba dwa błędy czy trzy były, że wypadanie na pierwszym, drugim cylindrze, ta strona i oraz jakiś tam nieprawidłowa mieszanka, no to już może być spowodowane właśnie tym, że później sondy przed i za katem tam mają pomieszane wszystko, nie zgadza im się ten przepływ powietrza, który wpada przeliczony poprzez przepływkę, no i gdzieś tutaj to wszystko komputer zlicza i mu nie wychodzi poprawny wynik. Także tyle. Tutaj, tak jak mówiłem, zajmuję się tym i zobaczymy, co dalej. Na razie.